Za pięćset metrów skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie za dwieście metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Tak?
Następnie za dwieście metrów skręć w lewo.
Halo? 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 Halo?
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Dzień dobry. Chciałem zapytać Państwa, uzyskam zaświadczenie dotyczące przeznaczenia działki według miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
A gdzie ta działka jest położona?
Lutomiersk, Stanisławów Stary.
A jest objęta planem, czy nie?
Z tego co wiem, to jest.
Z tego co wiem, to jest, a z tego co ja wiem, to ja nie jestem pewien. Dobra, a numer działki pan ma?
Tak, dwadzieścia sześć.
Jeszcze raz?
dwadzieścia sześć.
A to jest Stanisławów Stary czy nowy?
Stary. No, za chwilę odzwonię.
Uuu. Stary.
Stary, stary.
Numer działki dwadzieścia sześć.
Tak jest. A zaświadczenie gmin dotyczące podjęcia lub...
No to też u nas.
Też u Państwa? Tak?
Tylko że dzisiaj już nie wiem jak pan z tą kasą, ale siedemnaście złotych to zaświadczenie, a ten... Zaraz zobaczmy, że... A jest objęte, zabudowa zagrodowa tu jest.
Tak.
Może się pobudować tylko i wyłącznie rolnik.
Tak.
Jest.
Mhm.
No i działka pod zabudowę.
Dobrze.
A do czego to jest panu potrzebne?
Do urzędu.
Do urzędu w ramach y, projektu, w ramach sprzedaży.
E, odstąpienia y, współwłaścicielowi.
To do notariusza rozumiem, tak?
Tak.
No nie, bo chodzi o to, że jeżeli by pan robił projekt budowlany, no to wtedy z mapki trzeba siedemdziesiąt złotych to kosztuje, a jak do notariusza to trzydzieści, no to nie chcę pana naciągać, jak panu to niepotrzebne.
To do notariusza.
Do notariusza. To proszę to wypisać. A dam panu jeszcze wydanie zaświadczenia o rewitalizacji.
Mhm.
To na osobnych drukach trzeba zapłacić, chociaż dzisiaj jest kasa już nieczynna. Nie wiem jak tutaj koleżanka.
Przelew pan zrobi, bo bank też już jest nieczynny.
Tu można przelew gdzieś zrobić?
Eee, chyba że tutaj bank jest naprzeciwko czynny, pan może przelew zobaczyć.
Już bank jest nieczynny.
Po drugiej stronie, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze, dziękuję, za chwilę.
I tutaj ten wniosek najlepiej by było, jakby pan od razu może wypisał i złożył dla sekretariat, bo my już kończymy pracę, a zrobił to, a dopiero sobie zrobił przelew, bo tamten bank naprzeciwko czynny do szesnastej.
Tak, proszę iść złożyć.
Dobrze, to gdzie mogę usiąść? Tu na zewnątrz, tak?
Tak, proszę sobie wypisać i na chwilę.
Dobrze. Mhm.